Możecie też wbić na kanał wadred, bo robi miniaturki, oraz wbić na Discorda teamu mojego oraz wbić na donate i coś tam rzucić. Pozdro, elo.
No ale zobaczymy. trzysta sześćdziesiąt no scope. <laughs> Wow! Z tej strony Patryczek, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek w ramach serii Nowy Skinek, Szybki Winek. I dzisiaj zagramy sobie skinem Pellyna, ale tym razem na deathmatchu, gdyż myślę, że lepiej będzie przedstawić y, tą broń na deathmatchu, ponieważ u Ratio nie zawsze będzie się super sprawdz- <gasps> sprawdzało na rozbrajaniu, a tutaj możemy troszeczkę się pobawić. Tylko że oni przejęli oczywiście tą lepszą stronę mapy, więc trzeba będzie ją tutaj odebrać. <laughs> To było ładne. Takie... Takie, a? Nawet, nawet. Siema mleko. Jesteś na odcinku, możesz pozdrowić mamę, tatę, kota i psa. Bo mi F P S-y spadły troszeczkę, jak przyszła mi ta wiadomość. Och no! No halo, halo, który? Który? <laughs> Ale to było ładne. Ogień zaporowy. Plecy mamy. <laughs> Zdążyłem jeszcze go zabić i jeszcze przeżyć z jednym H P. Także co, jak ogólnie oceniam skina? Naprawdę fajny. Jeszcze ogólnie dla osób wytrwałych na końcu będzie też niespodzianka. Także wow, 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 wow. Także też zachęcam oglądać do końca. I czemu mnie zabił? Ile mam już? piętnaście na pięć.
Weźmiemy to tak jakby kompilację zrobimy z paru deathmatchy, żeby też takie jakby jakieś takie fajniejsze akcje pokazać, bo też, no tutaj było parę i naprawdę były fajnie zrobione, także okej, możemy lecieć z kolejnym deathmatchikiem na mojej ulubionej mapie Brewery, także let's go. Dobra, teraz będzie tutaj akcja normalnie zabójcza. No i teraz tak, no skin Pellyna ogólnie naprawdę strasznie mi się podoba. Dobra. <laughs> Zawiodłem się przez chwilę. Zwątpiłem w swoje umiejętności. Dobra, uciekam stąd, bo tutaj jeszcze mnie bije jakiś frajer. Ale pała. Tak się tutaj tłucze chłopców. Łajejej, ale warto było. No warto było, <laughs> nie powiem, że nie. Zajmijcie się nim. A to chciało się. Chciało się cały czas mnie zabijać, bo w sensie z pierwszego sezonu. Umieraj. Wow! To było też ładne w sumie. <laughs> Jeszcze go trafiłem, ale to było tak... A, sneaky. Tutaj jestem, chłopaczki. Który chce zginąć? Ty mówiłeś, że chcesz zginąć. No dobrze, spełniamy życzenia. Jakie mi dzisiaj te wszystkie fliki się dają, no serio. Kurde, myślałem, że... Nie wiem, co ja myślałem, szczerze mówiąc. Tak jakby stanąłem przed nim. Nie trafi, no na pewno. Tak pomyślałem. Akcja od tamtego odcinka. Coś ty zrobił? Co? Gdzie on jest? A tutaj. <laughs> Widzę takie dwa trupy siedzące, takie kurde, gdzie on jest? Dobra, trafiłem. A to było chyba nawet na rozrzucie. A coś mi się zdaje, że w ogóle ten celownik nie był w nim, ale tak trafiłem. Rozrzutem. Ten headshot przed sekundą, co był. Nie bij! Jestem dobry. Się widzi. Jak mi ktoś powie, że ja słabo gram w tą grę.
To jest taka luka, gdzie po prostu cały czas się strzela. Bo oni co chwilę wychylają, no nie? I kolejny kill, no nie? No tutaj akurat miał spawn protection. Trafiać czasami nawet kogokolwiek. O, na przykład w tym momencie. Ale tu flick mi siadł. Kolejny w ogóle dzisiaj. Dobra, także myślę, że to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze deathmatche, bo troszeczkę tych fajnych akcji było ogólnie, też troszeczkę pogadałem. No i teraz dla wytrwałych, tutaj puszczę wam teraz reakcję Kezlika na ten skin. Reakcja ta była w trakcie live'a, także mam nadzieję, że też niektórzy jak byli, no to wiedzą, jak on zareagował na ten skin, także to będzie jego reakcja. No i wiecie, jak ja reaguję na ten skin. Jeżeli nie wiedzieliście mojej reakcji, no to zapraszam. W linku w opisie macie pierwszy mój kontakt z nim. Kezlik już go znał, ale pierwszy raz zobaczył go tak jakby w grze. Także do następnego odcinka, trzymajcie się, no i na razie, hej!
No a tutaj mi Padryczek podrzucił tego skina Pellyna, tak on się prezentuje. Odpaliłbym wam na ultra, ale, ale będę miał pięć F P S-ów na streamie, więc no tak w skrócie wygląda on bardzo ładnie, nazywa się Serpent z tego co pamiętam. No naprawdę ładny, chyba najładniejszy ze wszystkich skinów, jakie, jakby to powiedzieć, powstały.
Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.